Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowna Rado, Szanowni Goście. Szanowni Państwo, sprawy dotyczące mieszkańców naszego miasta są dla nas wartością priorytetową. Potrzeby i obawy w sferze podnoszenia podatków są ich głosem, a naszym celem w reprezentowaniu ich jako radnych. Chciałbym skupić się na ewentualnym zaniechaniu podniesieniu podatków w najbliższym czasie. Uzasadnieniem mojej propozycji jest trudna sytuacja mieszkańców, wzrost kosztów życia, inflacja oraz rosnące ceny usług, które wywierają coraz większą presję na budżety domowe mieszkańców. Dalsze zwiększanie obciążeń podatkowych mogłoby jeszcze bardziej pogłębić te trudności. Dodatkowo wnoszę, aby rozważyć możliwość pozostawienia wysokości kwot podatków na obecnym poziomie do momentu, gdy inflacja zostanie sprowadzona do celu Narodowego Banku Polskiego, to jest około 2%. Uważam, że zamiast podnoszenia podatków należy szukać alternatywnych źródeł dochodów dla miasta, takich jak pozyskiwanie funduszów zewnętrznych, inwestowanie w rozwój nowych projektów gospodarczych. Dziękuję.
Dziękuję. Teraz oddaję panu burmistrzowi głos. Proszę.
Szanowni Państwo, podnoszenie podatków to jest najbardziej nieprzyjemna rola w samorządzie i nie należy to do przyjemności i nie należy to do przyjemności dla mnie, jak i dla Was. Ja to doskonale rozumiem. Ale musicie Państwo wiedzieć, żeby to robić, o czym radny mówił, czyli inwestować w projekty, inwestować w tereny inwestycyjne, to musimy mieć pieniądze. Bez pieniędzy nie zrobimy nic. Ja mówiłem na komisjach, że być może byłyby możliwości jeszcze ograniczenia tej stopy podatkowej, chociaż proszę mi wierzyć, że w porównaniu z innymi samorządami to są podwyżki niewielkie, bo większość samorządów miejskich te podwyżki kształtuje na poziomie 20, nawet do 28, a nawet są samorządy, które podniosły maksymalne stawki i podwyżka była rzędu 30%. Możemy oczywiście jakiś program opracować, ale wtedy musimy wykreślić wszystkie inwestycje z budżetu miasta na rok 2025, a to też nie wystarczy, żeby nie podnosić zupełnie podatków. Bo jak pan radny wspomniał, inflacja niestety robi swoje. Prognozowana inflacja na rok 2025 wynosi około 6%.
Więc, szanowni państwo, my tą inflację też odczujemy. My zapłacimy 25%, bo tyle jest prognozowana podwyżka energii elektrycznej. My zapłacimy tyle za materiały biurowe, przynajmniej te 6, jak nie 7, jak nie 8%, bo pewnie żywność będzie troszeczkę blokowana, będzie blokowana cena dla mieszkańców miasta energii elektrycznej, więc realna ta podwyżka będzie na pewno na poziomie 10% dla przedsiębiorstw i dla samorządu. I my te pieniądze musimy mieć. Oczywiście, jeśli Państwo chcecie i ograniczać koszty, bo to możemy zrobić. My przychodów innych poza podatkami i subwencjami nie mamy. Mamy zmianę formuły budżetu na rok 2025. Ginie nam subwencja oświatowa, a pojawia się odpis zwiększony od podatku PIT. I to też będzie zależało od tego, jak ten PIT będzie tak naprawdę realizowany w naszym samorządzie. I dlatego my nie podnosimy 15, 20 czy 30% tych podatków, tylko proponuję podniesienie tych podatków na poziomie 10%, bo to jest minimum, które zapewni nam stabilną gospodarkę w samorządzie. Jeśli Państwo chcecie, to oczywiście możemy myśleć nad zmniejszeniem kosztów wydatków. Można przecież i zmniejszyć sobie płacę, ja mogę, możecie Państwo zrezygnować z diet, czy obniżyć je o połowę. Możemy pomyśleć o zmniejszeniu wydatków na płace, nie podnoszeniu, nie robieniu podwyżek. Możemy o tym pomyśleć. Ale innej drogi, szanowni Państwo, nie ma, żeby samorząd normalnie funkcjonował. A jeżeli mówimy o podnoszeniu podatków, to szanowni Państwo, my ich nie podnosimy. Ja tłumaczyłem na komisjach, jak to jest. Minister określa stawki podatkowe. Jeżeli my uważamy, że stać nas na to, żeby tych stawek, które nie mogą być przekroczone i nie możemy zwiększyć ich, ale powinniśmy je tak naprawdę zastosować w takiej wysokości, w jakiej minister je podaje. Jeżeli stać samorząd na to, żeby zastosować niższe stawki podatkowe, to wtedy minister zmniejsza nam dokładnie o taką samą kwotę, która wynika ze zmniejszenia tych stawek podatkowych, subwencje we wszystkich działach. Więc, szanowni Państwo, to jest tak, że jeżeli my nie podniesiemy dzisiaj tych stawek w W budżecie na tym poziomie, co da nam około powiedzmy 600 tysięcy złotych, to zniknie nam z projektu tego budżetu 1 200 000 złotych. A ten 1 200 000 złotych to jest dokładnie udział własny na inwestycje, które wykonujemy. I spinamy budżet tylko na zero. Na zero. Nie mamy nadwyżki w tym budżecie. Być może jeszcze tak być, że pojawi nam się w ciągu roku deficyt, bo my nie wiemy jeszcze, jak rozstrzygniemy przetargi, nie wiemy, czy rząd nauczycielom podniesie pobory, bo to nie my podnosimy, a subwencji już oświatowej nie mamy, ona zwiększona nie będzie. Z tego co wiem, 5% jest planowana podwyżka w następnym roku. Tak, panie dyrektorze? Dla oświaty.
5%.
5%. Ale jak będzie 7, to szanowni państwo, to jest bardzo duży wydatek dla samorządu. Więc decyzja należy do was. Tylko trzeba mieć świadomość, że musimy zupełnie przekonstruować budżet, który opracowaliśmy. Tak jak mówię, zakładaliśmy na samym początku, że wystąpimy o 15% podwyżki podatków. Natomiast rzeczywiście plan budżetu, który nam przedstawiono, był troszeczkę lepszy niż zakładaliśmy. Więc zrewidowaliśmy wysokość podnoszenia stawek podatkowych nie z 15% na 10%. Jeżeli chodzi o gospodarstwa domowe, to będzie, można powiedzieć, rocznie niewielka kwota, bo na przykład za mieszkanie około 60-70 metrów kwadratowych to rocznie wyniesie od 50 do 60 zł ta podwyżka podatku. Natomiast rzeczywiście przedsiębiorcy, którzy posiadają duże lokale, duże hale, na pewno te 10% odczują, tak? Bo jeżeli rozmawialiśmy z przedsiębiorcami, którzy przecież zasiadają w naszej radzie i płacą za lokal na przykład 12 tysięcy złotych rocznie podatku, no to ten podatek wzrośnie o 1200 złotych rocznie. No ale szanowni państwo, bez podatków samorząd funkcjonować nie będzie. I miejmy tego świadomość. Dziękuję. I tyle, co mogę powiedzieć. Ja też zawsze uważam, że należy bardzo ostrożnie podnosić podatki. Bardzo ostrożnie, bo na pewno rysuje się kryzys. I to kryzys w Europie, nie tylko w Polsce. Ale szanowni państwo, nie ma na świecie państwa, nie ma na świecie samorządu, który nie opiera się o podatki od lokalnej społeczności.
Wiem, bo dyskutowałem z przedsiębiorcami, mam wielu znajomych, kolegów i myślę, że jak podałem im stawkę, którą zamierzamy podnieść, to raczej wzbudziła pozytywne emocje, a nie negatywne, bo oni doskonale wiedzą, ile podniesiono w tym mieście podatki, ile podniesiono w sąsiednim mieście i tak jak mówię, niektórzy nasi sąsiedzi dokonali, a mieli już wyższe podatki od nas, dokonali podwyżki o 28, 29, a nawet 30%. My czynimy to w sposób naprawdę najbardziej łagodny, jak tylko potrafimy. Dziękuję. Chyba że są jeszcze jakieś pytania.